Psychologia to dziś nie tylko nauka o ludzkiej psychice, ale również wpływowe środowisko zawodowe. Jak każda dobrze zorganizowana grupa, psychologowie szukają dla siebie stałych zleceń, ram prawnych i pozycji, która zagwarantuje im stabilność finansową i autorytet. W Polsce znaleźli tę przestrzeń w systemie prawnym, zwłaszcza w sądach rodzinnych. Państwo polskie, nie do końca świadome konsekwencji, uczyniło z opinii psychologów podstawę decyzji o losie dzieci. W praktyce oznacza to, że jedna grupa zawodowa zyskała ogromny, niemal monopolistyczny wpływ na najbardziej wrażliwe sprawy rodzinne. Problem dotyczy przede wszystkim tych psychologów, którzy pracują na etatach jako biegli sądowi albo na innych stanowiskach państwowych. Ich działania często wpisują się w określony schemat. Najpierw psychologia dostarcza języka, pojęć opisujących negatywne zjawiska: przemoc ekonomiczna, emocjonalna, szantaż, manipulacja. Te pojęcia są następnie podsuwane sfrustrowanym matkom, często kobietom, które są po prostu zmęczone, rozczarowane, przytłoczone codziennością jak każdy człowiek. Dla wielu z nich te pojęcia stają się formą ukojenia. Kiedy słyszą, że ich trudne emocje mogą wynikać z przemocy emocjonalnej czy toksycznego zachowania partnera, zaczynają postrzegać swoje życie przez ten filtr. Następnie, często bez jakiejkolwiek rozmowy z ojcem dziecka, biegli psycholodzy formułują jednostronne opinie, które stają się podstawą działań sądu. I tu system działa jak maszyna. Sąd bez większej refleksji przyjmuje oskarżenia, uznaje mężczyznę za zagrożenie lub stronę konfliktu i ogranicza jego prawa rodzicielskie. W najlepszym przypadku ojciec widzi dzieci co drugi weekend, a raz nadana etykieta przemocowiec, toksyczny, manipulant zostaje z nim na lata. W ten sposób państwo polskie, zamiast wspierać rodzinę, nagradza tych, którzy potrafią skutecznie posługiwać się językiem psychologii przeciwko drugiemu rodzicowi. To nie przypadek, to system, który sam stworzył bodźce, które prowadzą do krzywdy dzieci. A wszystko to pod szyldem dobra dziecka.